Kraków położony jest w południowej Polsce nad Wisłą. Jest jednym z największych i najstarszych miast w Polsce o bogatej historii i tradycji. Stanowi kolebkę polskiej kultury, sztuki i edukacji. Uniwersytet oferuje swoim studentom możliwość zakwaterowania w nowoczesnych domach studenckich, które znajdują się niedaleko uczelni. Wszystkie pokoje są dwuosobowe, wyposażone w łazienkę, internet, telefon oraz lodówkę. Na każdym piętrze znajduje się obszerna kuchnia. Na terenie akademika można również korzystać z pralni, sali rekreacyjnej oraz stołówki. Studenci mogą rozwijać swoje zainteresowania oraz pasje, działając na przykład w Uniwersyteckim Radio Spektrum, które ma tutaj swoją siedzibę. Warto wspomnieć, że dla osób zainteresowanych pracą w mediach, Studium Dziennikarskie Uniwersytetu Pedagogicznego prowadzi dwusemestralne studia w tym zakresie. Uniwersytet Pedagogiczny imienia Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie to uczelnia z sześćdziesięciosiedmioletnią tradycją. Jest najstarszą i najlepszą uczelnią pedagogiczną w Polsce. Studiuje tutaj dwadzieścia tysięcy studentów na trzydziestu pięciu kierunkach, na dziewięćdziesięciu specjalnościach i specjalizacjach. Co roku z myślą o studentach oferta edukacyjna jest poszerzana. Kształcenie odbywa się na sześciu wydziałach: humanistycznym, filologicznym, pedagogicznym, geograficzno-biologicznym, matematyczno-fizyczno-technicznym oraz na Wydziale Sztuki. Prowadzone są kierunki o specjalnościach zarówno nauczycielskich, jak i nienauczycielskich. Uczelnia oferuje studia licencjackie, magisterskie, doktoranckie oraz studia podyplomowe. Studia prowadzone są w trybie stacjonarnym oraz niestacjonarnym. Uniwersytet udostępnia multimedialne sale wykładowe, nowoczesne pracownie i laboratoria wyposażone w wysokiej klasy sprzęt, między innymi komputery, mikroskopy, ekrany i kamery termowizyjne. Do dyspozycji studentów są również bogate zbiory Biblioteki Głównej, która wraz z bibliotekami wydziałowymi i instytutowymi tworzy jeden z większych księgozbiorów Krakowa. Na terenie uniwersytetu studenci mogą także korzystać z przychodni oraz stołówki. Na uczelni działa Studium Praktycznej Nauki Języków Obcych, które zapewnia każdemu studentowi wysoki poziom nauki języków obcych. Na uczelni działają organizacje studenckie oraz koła naukowe, które zajmują ważne miejsce wśród wielu różnych form działalności studentów Uniwersytetu Pedagogicznego. Koła naukowe działają w każdym instytucie oraz katedrze. Ich członkami są zazwyczaj najlepsi studenci, którzy dzięki uczestnictwu w tej formie działalności poszerzają swoją wiedzę, zdobywają doświadczenie w pracy badawczej i organizacyjnej oraz nawiązują wiele cennych kontaktów w kraju i za granicą.
Studenci uczestniczą również w obozach naukowych, w ramach których między innymi wspinają się na najwyższe szczyty Ziemi, prowadzą inwentaryzację polskich cmentarzy w Afryce i grobów wojennych na terenie Małopolski, a także biorą udział w prestiżowych wystawach oraz uczestniczą w konferencjach krajowych i zagranicznych, promując nie tylko Uniwersytet Pedagogiczny, ale także Kraków i Polskę. Na uczelni aktywnie działa Biuro Promocji i Karier, które organizuje warsztaty, kursy i szkolenia, zapewnia fachową pomoc psychologa oraz doradców zawodowych, a także umożliwia naszym studentom i absolwentom znalezienie atrakcyjnych ofert na rynku pracy. Biuro zajmuje się również badaniem losów zawodowych absolwentów Uniwersytetu Pedagogicznego. Uniwersytet posiada bogatą bazę rekreacyjno-sportową, krytą pływalnię, salę gimnastyczną, siłownię oraz saunę. Znajduje się tu również studencki klub Bakałarz, w którym kwitnie życie studenckie, organizowane są przedsięwzięcia o charakterze kulturalnym i rozrywkowym. Klub działa nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Do jego najważniejszych zadań należy prezentacja studenckiego dorobku artystycznego, a także mecenat nad studenckimi grupami twórczymi i kołami naukowymi. W klubie Bakałarz odbywają się promocje książek, wieczory autorskie, koncerty, projekcje filmów oraz cyklicznie organizowane konkursy, na przykład ortograficzny czy recytatorski, jak również imprezy dla dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym. W dwutysięcznym roku powstał chór mieszany Educatus. Zespół zrzesza w swych szeregach studentów, absolwentów i pracowników Uniwersytetu Pedagogicznego oraz innych krakowskich uczelni. Głównym celem chóru Educatus jest wykonywanie muzyki chóralnej różnych epok. Zespół reprezentuje uczelnię na wielu koncertach, festiwalach i konkursach zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. Jest zdobywcą licznych prestiżowych nagród. Na uczelni działa także kameralna orkiestra Sokub. Uniwersytet Pedagogiczny współpracuje z ośrodkami naukowymi z całej Europy. Uczelnia jest organizatorem konferencji i sympozjów. Studenci mają możliwość poszerzania wiedzy, rozwijania swoich pasji i zainteresowań, studiując nie tylko w kraju, ale i za granicą. Dzięki stypendiom i wymianie międzynarodowej, na przykład w ramach programu Erasmus, zdobywają nowe doświadczenia, wiedzę, praktyczne umiejętności, poznają inne kultury oraz doskonalą znajomość języków obcych. Najlepsi studenci otrzymują stypendia rektora. Studenci znajdujący się w trudnej sytuacji materialnej mogą skorzystać ze stypendiów socjalnych oferowanych przez uniwersytet.
Kraków oferuje wiele możliwości spędzenia wolnego czasu. Kina, teatry, muzea stoją otworem dla wielbicieli życia kulturalnego. Na studentów czekają także kawiarnie i kluby. Zapraszamy do odwiedzenia strony internetowej Uniwersytetu Pedagogicznego w w w kropka u p kropka krakow kropka p l.